Siema. Ja powoli drepczę na bursztyny. Dzisiaj nie ma sprzyjającego wiatru, jak już mówiłem w poprzednim filmiku. Warunki są też ciężkie, bo jest konkretny sztorm. Ale skoro przy północnym i północno-wschodnim wietrze nic ciekawego nie udało się znaleźć, to chcę spróbować dzisiaj przy wietrze, który zasadniczo totalnie nie pasuje do bursztynu, bo jest taki bardziej zachodni, południowo-zachodni, jest dosyć ciepło, bo jest ledwie -1, ale liczę na to, że uda mi się coś tam znaleźć. No zobaczymy. W każdym razie dostałem bardzo fajne wsparcie. O, tutaj sobie ktoś serduszko zrobił. Utrzymałem fajne wsparcie w postaci zarąbistych rękawiczek robionych na drutach. Dzięki temu mogę obsługiwać jednocześnie kamerkę i mieć ciepłe ręce, bo no tak to wszystko bardzo, bardzo zamarzało. No, także dziękuję bardzo za prezent. <laughs> No i działam. Zabrałem dzisiaj także podbierak, żeby troszkę pogrzebać w falach. Są woderki. Także zobaczymy, co tam się będzie działo dzisiaj. Do zobaczenia na plaży. Nie wiem, czy będziecie mnie tam słyszeć, bo już teraz słyszę, że jest konkretny, konkretny huk na plaży. W ostateczności po prostu pogadamy sobie na podsumowaniu wypadu. Także do zobaczenia za moment. Jest pierwsza znajdka! Bardzo fajny kawałek! Ekstra! Gdzieś tutaj. Gdzie jest? Tutaj jest. Ładny bursztynek. Jest totalnie zamarznięty. O. Trzeba go będzie czymś wydobyć. No zobaczymy, spróbujemy. O, i wypatrzyłem taką malutką drobinkę. Troszkę będzie zabawy z tym, żeby ją wydobyć. Z tej strony może ją... O. Nadal się świeci, ale jest to mikroskopijny drobiazg.
No nie jest taki mały aż. Bardzo okrąglutki. I do kieszeni. Jest kolejna drobinka, ale wszystko znajduję w lodzie. Wszystko jest totalnie zamarznięte. Także trzeba używać, że tak powiem, ciężkiego sprzętu. O, jak się pięknie zaświecił po podniesieniu. Malutki, bo malutki, ale jest. I kolejna akcja wydobywcza. Widzicie, jak się ładnie świeci? Malutki, ale nie narzekamy. Bierzemy, co jest. O, taki kawałeczek. Mamy kolejny malutki kawałeczek. O, może bardzo mały fragment, ale widzę coś jeszcze. Gdzieś tutaj był. To nie jest bursztyn. Szkoda. Ale tutaj jest drobinka. Jest coś dalej?
O, jakieś patyki. Biorę to i przejdziemy się zobaczyć dalej. Jest następna malutka drobinka. I tam jeszcze jedna. Czy to na pewno bursztyn? Tak, jest bardzo cieniutki. Jest, ale to jest chyba pianka. Tak, zdecydowanie pianka. Jestem już w domu, zmarzłem okropnie. No ale warto było. Coś przyniosłem. Nie ma co narzekać, to już jest fajny kawałek do pierścionka. Tak samo ten. No i takich parę drobiazgów. Kiedyś może zrobimy z tego nalewkę. Dla porównania wielkości jest 20-groszówka. No, dziękuję Wam za oglądanie. Ja idę się rozgrzać. Co Wam powiem? Do następnych poszukiwań. Mam nadzieję. Oby tylko zima szybko puściła. Dobrze, do usłyszenia i zapraszam do subskrybowania, do zostawienia komentarzy, co myślicie. I do następnego. Na razie.